Cześć, nazywam się Magda i chcę Wam dzisiaj powiedzieć kilka słów o tym, czym dla mnie jest i w jaki sposób realizuję w swoim życiu drogowskaz, którym jest świadectwo. Świadectwo jest dla mnie taką naturalną konsekwencją wynikającą z przyjęcia i przeżycia pozostałych siedmiu kroków, bo nie mogę mówić o czymś, czego nie doświadczyłam, nie przeżyłam i to nie będzie wtedy autentyczne, jeżeli tego nie ma w moim życiu. Jednocześnie świadectwo jest dla mnie też troską o drugiego człowieka. Bardzo głęboko w to wierzę, że wszyscy jesteśmy dziećmi tego samego Boga, jesteśmy tak samo ważni i tak samo potrzebujemy zbawienia. Więc chcę dać innym ludziom to, co widzę, że w moim życiu przynosi radość, przynosi spełnienie, jest lekarstwem, a jest nim dobra nowina, jest nim zbawienie. Kiedy pierwszy raz zdecydowałam się w ogóle powiedzieć komuś o Panu Bogu, dać świadectwo, to była komiczna sytuacja, bo stał sobie mężczyzna nad stawem i oglądał ryby. Podeszłam do niego i zdążyłam powiedzieć tylko dzień dobry, fajne ryby. No i ten mężczyzna uciekł. Od tamtego momentu minęło już piętnaście szesnaście lat i to był czas, w którym Pan Bóg dawał mi okazję do rozmów, do spotkań, do sytuacji, w których mogłam zaświadczyć o Nim, pokazać innym, że jest On dla mnie kimś najważniejszym, powiedzieć, że może też w ich życiu być kimś ważnym, kim, kimś, kto jest na co dzień. Dwie takie sytuacje mi się przypominają. Jedna to jest w pociągu, kiedy jechaliśmy ze znajomymi na jakieś rekolekcje i w przedziale, w sumie w wagonie, w którym już siedziało kilku ludzi, weszło piętnastu, około piętnastu żołnierzy. No to my tak troszkę zaczepnie zaczęliśmy grać i śpiewać kościelne pieśni. I ci żołnierze na początku tak się z nas podśmiewywali, rzucali jakieś tam komentarze. Natomiast w którymś momencie podszedł jeden i zapytał, czy potrafimy grać barkę. No to mówimy, że potrafimy. I zaczęliśmy grać tą barkę. I wszyscy ludzie w tym przedziale zaczęli śpiewać i płakać. I kiedy skończyliśmy śpiewać tą barkę, to okazało się, że tak naprawdę dla wielu z nich Pan Bóg jest bardzo ważny, że wiara jest czymś, co jest w ich życiu naprawdę istotne, tylko że publicznie jakoś niekoniecznie chcą o tym mówić i chcą się do tego przyznawać. Nie wiem, jak się potoczyło życie tych ludzi, ale mam nadzieję, że to doświadczenie Kościoła, który właśnie jest żywy, który się nie boi, zostało gdzieś w nich na zawsze i będą do tego wracać i wracają do tej pory.
Drugie takie wydarzenie to jest spotkanie z młodym człowiekiem, kiedy byliśmy na takim festiwalu młodych i siedział sobie chłopak z grupą swoich kolegów daleko poza sceną. Przyjechali tam trochę chyba z przymusu, katecheta ich po prostu namówił za jakąś tam lepszą ocenę z religii i nie bardzo chciał tam być. Kiedy zaczęliśmy z nim rozmawiać, to koledzy, którzy siedzieli obok, pośmiewali się trochę z niego, trochę z nas, a on po prostu siedział i słuchał. I kiedy odchodziliśmy, to zupełnie nic nie powiedział, więc nie wiedzieliśmy, czy, czy coś ta rozmowa dała. Zostawiliśmy to Panu Bogu, po prostu. I rok później, kiedy spotkaliśmy się znowu na tym spotkaniu, stoję sobie w tłumie, modlimy się i podchodzi do mnie jakiś chłopak, który mówi: cześć, pamiętasz mnie? Ja mówię, no niekoniecznie. On mówi, wiesz, rok temu podeszliście do mnie właśnie na tym spotkaniu i powiedzieliście mi o Chrystusie. I ja dzisiaj jestem tutaj z wami w tłumie, dzisiaj się go nie wstydzę, dzisiaj Chrystus jest dla mnie kimś ważnym. To był jeden z niewielu momentów, w którym faktycznie mogłam zobaczyć owoce tego, gdzie Pan Bóg mnie posyła, do kogo mnie posyła i że to faktycznie ma sens. Natomiast dzisiaj, kiedy jestem żoną, kiedy jestem mamą, kiedy bardzo dużo czasu spędzam w domu i mam takiego małego obserwatora, który widzi wszystko, co robię, widzi, w jaki sposób przeżywam moje radości, moje trudności, w jaki sposób przyjmuję różne sytuacje w moim życiu i patrzy, czy w tym wszystkim jest nadzieja, i patrzy, czy w tym wszystkim jest właśnie Chrystus i co więcej, naśladuje mnie, to to jest dla mnie teraz właśnie pole i taka przestrzeń mojego świadectwa i pokazywania, że Chrystus jest obecny i jest najważniejszy w moim życiu. I mam takie małe pragnienie, takie marzenie, że jeżeli kiedyś ktoś zapyta mnie, jak powinien wyglądać prawdziwy chrześcijanin, to ja nie będę musiała nic mówić, tylko powiem: chodź, zobacz, jak mieszkam, zobacz, jak żyję, zobacz, jak żyje moja rodzina. I to mu wystarczy, żeby uwierzyć w Chrystusa, żeby zobaczyć, że to ma sens. I tego też Wam życzę, żeby Wasze życie było przepełnione Nim, przepełnione światłem, żebyście byli takimi promykami światła i promykami Chrystusa. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.